Jakie zioła wysiewamy w kwietniu, które można siać bezpośrednio do gruntu, a które jeszcze siejemy na rozsady? O tym będzie dzisiejszy film z cyklu Ogród Warzywny. Zapraszam! Oprócz warzyw i roślin kwitnących, w kwietniu warto wysiać także ulubione zioła. To niezwykle bogata i niezwykle wartościowa grupa roślin, które nie tylko posłużą nam potem w kuchni do doprawiania dań, dzięki czemu będą smaczniejsze, ale także będą pozytywnie działać na nasze zdrowie i samopoczucie. Ziołolecznictwo to dziedzina medycyny naturalnej, która stosowana jest od wieków. A że zioła są bardzo łatwe w uprawie i możemy je uprawiać zarówno w ogrodzie, jak i w donicach, na balkonach, tarasach czy zewnętrznych parapetach, nie należy o nich zapominać w czasie wiosennych wysiewów. Które wybrać zależy już tylko od naszych upodobań, od tego, czego używamy w kuchni najczęściej lub na jakie schorzenia chcielibyśmy mieć swój własny materiał zielarski. W kwietniu możemy kontynuować wysiewy, o których była już mowa w marcu, zaczynając od bazylii w różnych odmianach. Może być to na przykład bazylia właściwa, bazylia czerwonolistna, bazylia Siam Queen o bardzo ciekawych kwiatostanach, bazylia 'Piccolino i bazylia grecka 'Minette o bardzo drobnych liściach, bazylia cynamonowa o cynamonowym aromacie, czy bazylia cytrynowa o aromacie cytrynowym. Możemy je wszystkie wysiewać na razie na rozsady do wybranych pojemników, doniczek czy wielodoniczek. Do gruntu lub zewnętrznych donic będzie można je przesadzić w maju, gdy zrobi się cieplej i minie ryzyko przymrozków, bo jest to roślina typowo ciepłolubna, która nie przetrwa spadków temperatury poniżej zera. Od maja nie trzeba będzie już przygotowywać jej sadzonek, tylko będzie można już siać ją bezpośrednio na miejsce stałe. Na rozsadę w kwietniu wysiewać można także szałwię lekarską, która ma naprawdę liczne właściwości lecznicze, a oprócz tego jak najbardziej przyda się też do przyprawiania dań w kuchni. W sezonie warto zamienić suszone zioła na świeże liście, które są bardziej aromatyczne i jeszcze zdrowsze niż ich suszone odpowiedniki. Kto nie zrobił tego w marcu, może jeszcze posiać na rozsady majeranek. Jest to jedno z najchętniej wykorzystywanych ziół w polskiej kuchni. Możemy więc postarać się o swój własny. Ponadto jest wiele ziół, które w kwietniu możemy wysiewać od razu do gruntu na miejsce stałe i wśród nich jest m.in. rumianek, wszystkim doskonale znany, szczypiorek czosnkowy, a także zwykły szczypiorek, to rośliny wieloletnie, które raz posiane będą rozrastać się w zielniku czy w donicy przez kolejne lata, tymianek właściwy, czyli macierzanka, która również zaliczana jest do ziół wieloletnich, czy oregano, czyli lebiodka. Tutaj warto przypomnieć, że w celach kulinarnych najlepiej jest wysiać oregano greckie. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby te wszystkie rośliny wysiać najpierw na rozsady, ale w kwietniu nie jest to już konieczne.
O tej porze nadal możemy wysiewać też pietruszkę naciową w różnych odmianach, o liściach gładkich, bardziej aromatycznych lub o liściach karbowanych, bardziej dekoracyjnych. Warto sięgnąć też po nasiona kopru, który tak naprawdę może być wysiewany etapami od lutego, marca do sierpnia, września. Wykorzystujemy często zarówno jego młode liście, jak również potem kwiatostany, między innymi do kiszenia ogórków. Kolejne zioła do kwietniowego wysiewu od razu na miejsce stałe to ogórecznik lekarski, roślina zarówno zielarska, jak i ozdobna, podobnie jak czarnuszka siewna, która doskonale sprawdzi się także na rabatach kwiatowych. Siać możemy też kolendrę, mniej popularne zioło, ale nie mniej wartościowe, czy kminek, który warto dodawać zwłaszcza do tłustych i ciężkostrawnych potraw. Na zagonach, w zielnikach czy w zewnętrznych donicach te rośliny wysiewamy rzędowo lub grupowo, a nawet rzutowo, przykrywając cienką warstwą ziemi. Często do ich uprawy wystarczy naprawdę niewiele miejsca lub niewielki pojemnik. Oprócz tego w kwietniu możemy sadzić też rozsady ziół kupione w sklepach ogrodniczych, takich roślin jak na przykład mięta, melisa, rozmaryn, chrzan, lawenda i wiele innych. A to wcale nie wszystko. Warto rozpocząć przygodę z uprawą najbardziej popularnych roślin zielarskich, których używamy najczęściej, żeby potem poszerzać te uprawy o kolejne gatunki. Zdecydowanie zabawa ta wciąga, bo to rośliny bardzo wdzięczne w uprawie i im więcej z tych upraw potem korzystamy, tym piękniej się one rozrastają. Życzę więc udanej zabawy oraz pięknie rosnących roślin i zapraszam do oglądania kolejnych filmów z cyklu Ogród Warzywny oraz pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.